Urbanizacja to proces, w którym tereny wiejskie przekształcają się w miejskie, a liczba mieszkańców miast rośnie. Innymi słowy oznacza to, że małe wioski osadników stopniowo rozrastają się, powstają nowe budynki i miejsca pracy osadników. Urbanizacja wpływa nie tylko na wygląd terenu, ale również na życie ludzi. Miasta zaczęły powstawać już w starożytności. Przykładem są Mezopotamia, Egipt, Grecja czy Chiny. Ludzie wybierali życie w większych skupiskach, ponieważ dawało im to poczucie bezpieczeństwa, chroniło przed dziką przyrodą, a także przed atakami innych ludzi. Miasta były miejscem, gdzie gromadzili się różni mieszkańcy, rzemieślnicy wytwarzający narzędzia i przedmioty codziennego użytku, handlarze sprzedający towary, kapłani opiekujący się wierzeniami, a także często władcy i urzędnicy zarządzający lokalną społecznością. Przez setki lat miasta istniały i rozwijały się powoli, aż w dziewiętnastym wieku nastąpiła rewolucja przemysłowa, która zmieniła je na zawsze. W tym czasie rolnictwo uległo zmianom, wprowadzono nowe narzędzia, maszyny i metody upraw ziemi oraz hodowli zwierząt. W wyniku tego na wsi potrzebnych było mniej pracowników. Wiele osób musiało szukać innego źródła utrzymania i przeniosło się do miast, gdzie powstawały fabryki i zakłady produkcyjne. Maszyny w fabrykach pozwalały wytwarzać towary szybciej i w większej ilości, co oznaczało nowe miejsca pracy i napływ jeszcze większej liczby ludzi. Miasta szybko się rozrastały, budowano coraz więcej domów, a ponieważ brakowało miejsca, pojawiały się wyższe budynki, w przeciwieństwie do wsi, gdzie dominowały niskie, parterowe domy i rzadka zabudowa. Jednak życie w tych miastach miało wiele minusów. Powietrze było zanieczyszczone dymem z fabryk, ścieki i odpady trafiały do rzek, a jedzenie sprzedawane w sklepach często było złej jakości i nie zawsze bezpieczne. Wiele osób mieszkało w ciasnych, przepełnionych kamienicach, co pogarszało warunki życia i zdrowie mieszkańców. Z czasem sytuacja zaczęła się poprawiać. Budowano kanalizacje i wodociągi, aby dostarczyć czystą wodę i odprowadzać nieczystości. Powstawały nowe drogi, rozwijał się transport publiczny, początkowo tramwaje ciągnięte przez konie, a w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku w Londynie uruchomiono pierwsze metro na świecie. W miastach tworzono parki i tereny zielone, aby mieszkańcy mieli miejsce do wypoczynku i rekreacji. Ludzie mieli też coraz lepszy dostęp do edukacji, medycyny i najnowszych osiągnięć nauki. Urbanistyka, czyli planowanie przestrzeni miejskiej, stawała się coraz bardziej przemyślana i profesjonalna. Dzięki tym zmianom życie w miastach stawało się bardziej komfortowe i bezpieczne, a urbanizacja nabierała nowoczesnego charakteru. Dzisiejsze miasta wyglądają zupełnie inaczej niż kiedyś. Nie są już tak silnie związane z przemysłem.
Panorama miasta kojarzy się nam raczej z wysokimi osiedlami, wieżowcami, centrami handlowymi oraz rozwiniętym transportem, tramwajami, metrem i gęstą siecią dróg. Obecnie ponad połowa ludzi na świecie mieszka w miastach. W krajach wysoko rozwiniętych wskaźnik ten jest znacznie wyższy. W Japonii aż dziewięćdziesiąt dwa procent, w Stanach Zjednoczonych osiemdziesiąt dwa procent, a w Polsce ponad sześćdziesiąt procent. W krajach mniej rozwiniętych, takich jak Burundi, Malawi czy Uganda, odsetek mieszkańców miast jest znacznie niższy. Wynosi odpowiednio czternaście, szesnaście i dwadzieścia pięć procent mieszkańców. Te różnice mają również związek z rodzajem pracy mieszkańców. W krajach wysoko rozwiniętych większość ludzi pracuje w usługach, w biurach, szkołach, szpitalach czy sklepach, czyli głównie w miastach. Natomiast w krajach mniej rozwiniętych wiele osób zajmuje się rolnictwem i mieszka na wsi. Urbanizacja wciąż przyspiesza. Szacuje się, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku blisko siedemdziesiąt procent światowej ludności będzie mieszkać w miastach. Miasta oferują mieszkańcom wiele korzyści. Dostęp do wysokiej jakości usług medycznych, edukacyjnych, transportu publicznego, sklepów, centrów handlowych, instytucji kultury i rekreacji. Jednak życie w mieście wiąże się również z wyzwaniami. W dużych miastach często pojawiają się korki, zanieczyszczenia powietrza, przeludnienie, a czasem brakuje terenów zielonych. Problem ten jest szczególnie widoczny w słabo rozwiniętych krajach Ameryki Południowej, Afryki i Azji, gdzie szybki rozwój miast sprawia, że lokalne władze nie nadążają z dobrym planowaniem przestrzennym. Urbanizacja trwa od tysięcy lat, od małych wiosek z polami pszenicy przez miasta przemysłowe pełne fabryk, aż po nowoczesne metropolie z wieżowcami, parkami i rozbudowaną siecią transportu. Urbanizacja pokazuje, jak zmienia się życie ludzi wraz z rozwojem cywilizacji. Miasta ewoluują od prostych wiosek po nowoczesne metropolie i będą nadal się rozwijać, odpowiadając na potrzeby kolejnych nowych pokoleń osadników. A wy gdzie wolelibyście mieszkać? W spokojnej wiosce czy rozwiniętym mieście? Koniecznie się tym podzielcie, a my widzimy się w następnym filmie.